Dziewiąta godzina. Produkcji nie ma. To nie wyładowana. A to dlatego nie ma produkcji. Wszystko pokryte śniegiem. dwudziesty dziewiąty listopad. Ale sąsiad kopci. Masakra. Gimnastyki i odśnieżona. Dobrze, zrobiłem sobie wejście na dach. Ale pewnie szału nie będzie w produkcji, bo to strasznie pochmurno. Dodatkowo ten smog nie ułatwia sprawy. No ale zobaczymy. Szału nie ma, ale chociaż mogłem światło zapalić. Tak to wygląda tu. Dwie godziny później. No i mamy troszkę zaśnieżone panele. Myślałem, że będzie się roztapiać ten śnieg. Jest taki troszkę mokrawy, że tak powiem. Spływa. No ale nie są na tyle ciepłe, żeby go dobrze topić. Nie trochę słońca musiało być, żeby to... No zobaczymy, jaka produkcja jest. No, najwyżej jeszcze tutaj odśnieżę. To nie schodzi łatwo. Tu coś się zwiększy.
Po odśnieżeniu. No, lekko się odśnieżało, bo mokry śnieg. No, zaraz zobaczymy, ile teraz produkuje. Tak się trochę przejrzyście zrobiło. Już kominy tak nie kopcą. Przy rozpaleniu pewnie. Najwięcej dymu idzie. Pierwszego dnia. To nie jest słońce, to jest księżyc. Tu panele oblodzone. Troszkę się roztopiły, ale jest ładny lód. Raczej nic nie znaczy, troszkę produkowały, co ciekawe. Nie wiem ile, bo nie było mnie i miałem wyłączone. To nawet kamerki nie było podglądu. No, ale napięcie wzrosło z dwudziestu trzech, tak z dwudziestu jeden i pół. Zobaczymy, jak to jutro będzie. Niby słońce ma być. Czy się trochę roztopią? Bardziej. Myślę, żeby włączyć w ogóle w grudniu instalację. To nie ma sensu. Tylko tyle, żeby akumulatory się podładowywały. No i jakieś tam światło w szopie mieć. I tyle. Jeszcze myślę o jakimś, nie wiem, może ogrzewaniu szopy. Jakiś tam pomysł mam, ale nie wiem, czy to w tym miesiącu dam radę. Ale pewnie nagram jakiś filmik o tym. No to tyle. Plusy off-gridu, bo nie ma prądu w sieci. No ja sobie mogę oglądać dalej. Do śniadanka. No i jeszcze chodzi pompka od pieca.
I na coś się przydał. Pewnie długo nie będzie. Silne wiatry dzisiaj. No ale już by było taki dyskomfort mały. Ja oglądałem coś, jadłem i nie ma prądu. A ja nadal mam.
Ladies and gentlemen, Lady Scar representing Solo.
Bello sai solo tu, con tuoi occhi belli blu. Bello sai solo tu, voli con me lassù. Bello sai solo tu, fai amare di più. Sai amore solo tu.